W nowym odcinku. Dzisiaj kolejny odcinek pogadankowy. Najpierw odpowiem na pytanka z poprzedniego odcinka. Kiedy się wyprowadzić, dokąd? Jeżeli przycisnę ten rok, to w tym roku, 2024. I chyba tak, będę przyciskał, bo to nie ma co. Jak się ubierasz, w sensie w jakim stylu, czy masz jakiś konkretny, czy na przykład zakładasz to, co lubisz, bez przypisywania do tego żadnego stylu czy tematyki. Ja lubię czuć się w swoim stroju dobrze, lubię dobrze wyglądać. Przez to, że mam dużą ilość sióstr, to też mam umiejętność dopasowania tych ubrań, żeby to fajnie wyglądało. Także generalnie ja lubię czuć luz. Czy poza nagrywaniem, grami, kaligrafią masz jakieś inne zainteresowania, którymi kiedyś się zajmowałeś, albo masz jakieś, którymi chcesz się zainteresować w przyszłości? Szczerze, ja bym odwrócił te pytania, że te zainteresowania, inne zainteresowania to jest właśnie <laughs> nagrywanie, granie i kaligrafia. Gry odegrały w moim życiu chyba dosyć istotną rolę. <laughs> Szczerze powiem, naprawdę, pół życia nad tym spędziłem. No, w innym odcinku może się rozgadam, ale ja aktualnie bardzo lubię, znaczy zainteresowań mam mega, mega dużo, takie rozumienie, dążenie do zrozumienia, jak różne rzeczy działają. Przez ostatni rok pracowałem z emocjami, relacje, no uporządkowywanie się, właśnie pracowanie z własnymi emocjami. I teraz mam zajawkę na jedną rzecz, o której nie powiem. Lubię robić pompki, lubię chodzić na spacery. Generalnie ja się ze sobą nie nudzę, chociaż na streamach, jak streamuję, to strasznie <laughs> nudy są, strasznie nudy, tutaj nie ma rozrywki. Szczerze powiedziawszy, nie leży mi to streamowanie. Jeżeli są wyniki, to okej, nawet fajnie, ale jeżeli ja streamuję dla małej ilości osób, no to tak nostalgicznie można, ale ja po prostu nie czuję tego i nie wiem, jak to robić i nie chcę robić coś takiego. Także przycisnę jeszcze ten tydzień, tak mi się wydaje, przemęczę się. A jeżeli nie, to rzucę XD. Ale tak to, no nie wiem, także to było odpowiedź na kolejne pytanie. Lepiej ci się funkcjonuje rano, w trakcie dnia, wieczorem czy w nocy? Szczerze, jeżeli mam ogarnięty tryb taki, powiedziałbym, wstaję rano, chodzę o normalnych porach, nie wiem, przed 22 preferuję, no to funkcjonuje mi się dobrze w każdym momencie. Ale generalnie ja to zawsze lubiłem w nocy siedzieć, bo ja mam coś takiego jak jestem osobą wysoko wrażliwą, ale w kontekście na światło, dźwięki i trochę głębsze przeżywanie świata, coś takiego, że właśnie ja wolę jakieś ciemno. Wtedy łatwiej mi się skupić, więc chyba wieczorem mi się najlepiej skupia. Zaśpiewasz barka albo ważniejsze pytanie, kiedy stream z karaoke? <laughs> Nigdy! Nie ma opcji. Jedno ani drugie. Dlaczego Transformers to najlepsza seria filmów i gier? W gry nigdy nie grałem.
Natomiast Transformery, ja bardzo lubiłem Transformery oglądać, jestem wielkim fanem, lubię sobie do tego wrócić. Ten Optimus Prime był moim ulubionym tym. Dobra, także odpowiedziałem na pytanka, można grać. Powiem wam, widzowie, że teraz pracuję nad tym, żeby co? Żeby opowiadać zwięźle i treściwie, co chcę przekazać, żeby to było takie, wiecie, z większą pewnością siebie, nie takie y, o, y, nie wiem, co chcę powiedzieć, wymyślam, tylko tak pewne siebie mówienie. Zagramy kilka gierek. W sumie co? <laughs> Nie wiem. Generalnie ja zawsze podchodziłem do YouTube'a jako taka zajawka. Okej, se nagrywam, fajnie. Ale i tyle. <laughs> Generalnie jak się ktoś przykłada, to z tego nawet są spore pieniądze, ale ja po prostu nie czuję tego. To jest takie, że ja muszę robić coś na siłę. Na siłę uśmiechać się, że tak powiem. I nie leży mi to po prostu, dlatego znowu ucieknę na jakiś czas, jak mi zajawka wróci. Na kilka dni to se wrócę, ale tak to nie jest to coś, co będę robił. Prawdopodobnie znowu będę musiał uciec, że tak powiem, ponieważ no nie ma szans, nie ma szans, żebym ja to jakoś super lubił. Po prostu no nie odnajduję się w tym. Lubię oglądać, ale ja nie, jak już to powiedziałem. Także też gry nie lubię, grać w gry. Szczerze to ja najbardziej lubię rozwiązywać swoje własne problemy w życiu. Nie wiem, jakby rozwijać swoją własną postać, czyli siebie. I to mi leży. I też no nic na siłę, no i tyle. Nie chce mi się tego więcej robić, ponieważ no, dla mnie to nie jest już interesujące, tak jak kiedyś gry. Ja bardzo dużo grałem w gry, ale mnie to kompletnie nie interesuje. No odwróciłem karty tak w ogóle. Kurczę, dobra, nieważne. Jak grałem dużo, to co z tego? Jak mnie to kompletnie nie interesuje. Takie trochę narzekanie, ale taka jest rzeczywistość. Nawet jak super gram w grę, to już jest koniec. <laughs> Trzeba zmienić miejsce, iść do przodu. Ja tylko tracę czas tak naprawdę. Nostalgicznie wrócić na kilka dni, ale nie więcej. No nie ma po prostu opcji. Prawda? No taka jest prawda. I właśnie takie jest moje myślenie. Co z tego, że ja mam jakieś tam wysokie wyniki w Clashu, jak kurczę, wysokie wyniki. Jeżeli siedzę przy tym dużo, to rzeczywiście potrafię super zagrać. Ale to jest takie trochę więzienie. Takie miejsce, gdzie taka strefa komfortu, można powiedzieć. A komfort w przypadku mężczyzny to jest coś, co zabija go. <laughs> Zabija mężczyznę komfort. Własna strefa komfortu. Nie rozwija.
Wydaje mi się, że po prostu tak ludzie funkcjonują. Własna strefa komfortu to jest naprawdę wygodne, ale nie da się rozwijać po prostu, bo to znamy, to jest wygodne, ale nie tędy droga. Trzeba poczuć ten trud, wziąć wysiłek, wziąć odpowiedzialność za własne życie i iść dalej. Z drugiej strony też traktuję teraz moment, że o, se pogram w Clasha trochę więcej, no dużo, dużo więcej, czy odpalę streama, jako taka forma, powiedziałbym, przerwy od moich codziennych obowiązków, że tak powiem, tego dążenia do tego, kim chcę być, jaką osobą chcę się stać. Więc to jest taka chwilowa odskocznia. Też ostatnio ogarnąłem temat, tak i mi po głowie to chodziło, ale wyznaczania sobie celów. Jeżeli jest, i też rozbijania tych celów na mniejsze, na przykład, to każdemu polecam prowadzić dziennik i zapisywać sobie różne rzeczy. To jeżeli mamy bałagan i nie możemy się zebrać do posprzątania tego bałaganu, to rozpisujemy sobie trochę na mniejsze kawałki. To znaczy, jeżeli nie chcesz sprzątnąć całego pokoju, to sprzątnij 10 rzeczy. Wynieś 10 rzeczy. I będzie ok. Ej, nie trafiłem tego Sparkiego. Chwilę się zamyśliłem. I porównując też, co ciekawe, pierwszy odcinek, który wstawiłem po jakimś czasie, a ten, jest spora różnica w tym, co mówię. Tu jest większa pewność siebie, wiem, co chcę powiedzieć. Też nie ma zacinania się. Zauważyłem to w Clashu, że jak gram tak bardziej pasywnie, tak się nie staram atakować ten, no to często się kończy przegraną. A jak zaczynam kombinować, a tak grać bardziej aktywnie, no to się kończy na tym, że te gry są wygrane. I chyba w tym mówieniu też <laughs> trzeba mówić bardziej pewnie. No i ten odcinek będzie trwał 10 minut tak naprawdę. Będzie to przystępniejsza forma. Odpowiem też na te pytania, które odpowiedziałem na początku odcinku i tyle, nie ma co. Też właśnie ćwiczę formułowanie <laughs> w taki prostszy sposób, żeby osoba, która, nie wiem, słucha czy coś, żeby no nie przytłaczać ją ilością tekstu. Ja to potrafię się rozgadać i gadać o niczym i o wszystkim. <laughs> Więc taki odcineczek i tyle. No i też, nie wiem, no powrót do przyszłości, ale powrót do przyszłości już był. Pora iść do przodu. Czas minął. Widziałem, że do Sparkiego. Clash naprawdę dużo mi dał i jedną z takich rzeczy, których się nauczyłem, to jest otwarta głowa. Żeby zadawać pytania. I właśnie to mi dał Clash. Otwarta głowa.
I naprawdę jestem wdzięczny za to, co dostałem od losu, że tak powiem. Kiedyś nagrywałem na YouTubie. Ale zawsze to było takie for fun. Nigdy się do tego jakoś specjalnie nie przykładałem. I teraz jak mam siedzieć na siłę na streamie czy coś, no to to jest takie... Nie, ja nie chcę tego robić. To nie jestem ja. Ja lubię pogadać, ale to już nie jest moje miejsce. No i tak to w życiu jest. Trzeba podejmować takie rzeczy, takie decyzje, nawet jeśli to jest trudne. Wychodzić z własnej strefy komfortu i iść do przodu. Także odcinek 10 minut będzie idealnie 10 minut. Także dziękuję za oglądanie i pozdrawiam. 2, 1, go!